Odlotowo, więc jest.
So there's a surprise to it.
I niespodzianka.
Surprise. You want to do the honors? I would love to.
Chcesz czynić honory?
All right.
Chętnie.
I'll count you in, Jennifer.
Będę odliczać.
3, 2.
3, 2.
Are you ready?
Gotowa?
Are you nervous?
Zestresowana? I to bardzo.
I'm nervous too.
Ja też.
1.
1. Niespodzianka.
If that's not a showstopper, I don't know what is.
I o coś takiego mi chodziło.
I feel like I'm in a dream.
What better way to say mazel tov?
Po mojemu to znaczy mazel tov.
Am I right?
Rewelacja.
So this layer is a chocolate and vanilla marble tier.
Tu mamy czekoladowo-waniliowy marmurek.
Oh. This tier is a herringbone pattern.
Tu wzór w jodełkę.
She's perfect.
Perfekcyjny.
This next layer is a vanilla cake with chocolate fudge.
To ciasto waniliowe z czekoladową krówką, a to przypomina flagę wyścigową.
This could be his little play on cars, like a checkered flag.
The checkered flag.
We have a checkerboard cake.
Ciasto w szachownicę, ja cię kręcę.
Oh, she's done it.
Kapitalne. Jak to możliwe?
I don't know how you do that. Boom.